Piloci nadlatują.
And there comes the barrel roll, and after that our planes fly away from the public and are coming back. Gentlemen, have your cameras ready.
No więc mamy w powietrzu te dwadzieścia ton i samolot, wydawałoby się, porusza się ospale. Nie przelatuje przed nami błyskawicznie. Jak to jest, panie profesorze?
No w tej chwili samolot jest na to, co kiedy wcześniej wspomniałem przy yy, w jaki sposób samolot hamuje. Jest na dużych kątach natarcia. I moc silników tak jakby walczy, przepycha ten samolot przez to powietrze, które stawia dość duży opór. A ten opór z kolei nie pozwala mu na zbytnie rozpędzenie się. To też jest element pokazu. Nie można rozpędzić tego samolotu do prędkości dziewięciuset na godzinę na przykład, czy tysiąca. Już pominę względy bezpieczeństwa, które tutaj nie pozwalają na, na takie prędkości powyżej tysiąca. Ale z drugiej strony ten pokaz stałby się mało widowiskowy. On, te manewry byłyby tak rozciągnięte, że w pewnych momentach samolot ginąłby z pola widzenia. A nie o to chodzi tutaj na pokazach.
Państwo, wystąpiła awaria. Ta awaria zdecydowanie wymaga przerwy w pokazach lotniczych.
Bardzo proszę, żeby Państwo teraz, jeśli to tylko możliwe, uwolnili wszelkie drogi dojazdowe. Proszę uwolnić wszelkie drogi dojazdowe. Proszę usunąć się, tak żeby pojazdy pomocy miały szansę przejechać na lotnisko. Proszę, jeśli to tylko możliwe, nie wchodzić na drogi. To tragiczne wydarzenie. Nie po raz pierwszy na pokazach w Radomiu mamy do czynienia z tego rodzaju zdarzeniem. Być może niektórzy są tym poruszeni, może niektórzy powiedzą, że nie można latać.
Na razie z wiadomych przyczyn pokazy będą przerwane.